Panie policjancie.
Chluśniem, bołśniem.
Słucham pana.
Panie policjancie.
No.
Ja mam pana zabić.
I co zrobisz tego?
Tak?
Co tak?
Ja się pytam, czy tak.
Ja się py- ja, ale to ja się pytam, czy mam pana zabić.
Nie wiem, czy jest taka potrzeba. Wydaje mi się, że nie. Ja mam pana na bęben zawinąć.
To już nie.
Nie masz psychy, nie masz psychy.
Czy pan, czy pan mi grozi?
No.
Nie.
Nie.
Nie podpuszczajcie go
Co? Holownik jesteśmy.
On nie ma psychy.
jeszcze pijanego.
Nie ma psychy go zabić.
Czekaj, bo nic nie słyszę, bo tu
Jak ja nie mam
I teraz który,
zrobiłem.
psychy?
który nie ma
Nie masz psychy go zabić.
Nie wiem w sumie.
Nie strzelaj do niego.
Na pewno nie masz psychy. Nie zabijesz go.
Panie władzo, bo on mnie podpuszcza.
Dobra.
No, a ja wiem, kto tu jest.
Nieprawda.
Thomas Wayne za tobą. Tak, i dostanie współudział.
Nieprawda, ja jestem... W czym?
Ty sugerujesz, że ja nie mam odwagi zastrzelić policjanta na służbie?
Tak.
<laughs>
Ja też tak sugeruję.
Zdecydowanie.
Ej, nie, schowaj.
Nie.
Nie no, kur...
Panie władzo, to nic osobistego, po prostu.
Na chuj.